Opuszczone kina i teatry to miejsca chyba najbardziej klimatyczne. Łuszcząca się farba i rzędy pokrytych kurzem krzeseł ciągną nas w przeszłość z niesamowitą siłą. Serce przyspiesza, wyobraźnia zaczyna płatać figle, szczególnie gdy okazuje się, że wcale nie jesteśmy tu sami. Dobry, dobry, dobry dzionek. Ja jestem Żądny Przygód i znajdujemy się we wnętrzu opuszczonego kina, które będziemy dzisiaj zwiedzać, którego historia jest bardzo ciekawa i którą to historię wam opowiem. Tutaj mamy główne wejście i od niego zaczynamy naszą eksplorację. Chociaż w gruncie rzeczy nie mam pewności, czy te tutaj wejście było wejściem głównym. Tak mi się wydaje, jest po prostu najbardziej reprezentacyjne. Wszedłem innymi drzwiami, wyważonymi przez kogoś dwa pomieszczenia dalej. I zarówno do miejsca, którym wchodziłem gdzieś tam, jak i do innych zakamarków tego budynku, których jest naprawdę wiele, zaraz was zabiorę. Jednak najpierw pragnę zaznaczyć, że dzisiejszy film powstał we współpracy z Hero Wars. Hero Wars to gra, która pozwala mi zabić czas, gdy na przykład czekam na render filmu albo głaskam kota. Ten tu zwierzak to jednak nie kot, a Rufus. Bardzo dynamiczna postać, właśnie z Hero Wars warta ulepszenia, choć dostępnych w tej grze postaci jest tak naprawdę dużo więcej, a tu możesz zobaczyć kilka z nich. Galahad to postać, którą gracz otrzymuje na start, do tego King Mao z jej smokiem, czy Ginger, która zasypuje wroga gradem kul. Każda z postaci ma również zestaw skórek, które mogą podnieść jej umiejętności. Co musisz zrobić, by zdobyć nagrody? Wystarczy wykonać misję, korzystając z jednego z aż 6 trybów gry. Graj i zdobywaj doświadczenie, by dostać wyposażenie, monety czy nawet kamienie duszy dla twoich najlepszych postaci. Gdy odblokujesz nowe poziomy, uzyskasz także nowe tryby gry i będziesz mógł walczyć na przykład w trybie gildia na gildię, a także używać do walki tytanów. Hero Wars ma teraz specjalny bonus. Możesz zdobyć aż 5 postaci, z których jedną odkryjesz dopiero po rejestracji, a w dodatku otrzymasz 600 szmaragdów i 30 tysięcy sztuk złota. Aby z bonusu skorzystać, pobierz grę na telefon lub otwórz w przeglądarce, korzystając z linków w opisie tego filmu lub skanując kod QR widoczny na ekranie. A więc klikaj, graj i do zobaczenia na polu walki. A skoro to mamy za sobą, to możemy kierować się dalej. Tutaj jest chyba najsłynniejsze wejście do tego budynku. Okno w łazience, które Wyłamane kraty ma już od naprawdę wielu lat. Teraz widzę, że pojawiły się również inne wejścia, między innymi te, z których ja korzystałem. Natomiast zanim skierujemy się gdzieś wyżej, to najpierw chciałbym przespacerować się po parterze. Tu najpewniej znajdowały się jakiegoś rodzaju kasy, być może szatnie. Skoro było to wejście główne, no to najpewniej właśnie tutaj potrzebne były tego typu rzeczy. Tak samo jak chociażby łazienki dla gości. Wychodząc z łazienek i zaglądając tu za te stopnie, obawiam się jednak, że piwnicy zwyczajnie tu nie ma. Natomiast jak najbardziej miałem rację co do przeznaczenia tego pomieszczenia, bo jest ono nawet podpisane jako kasa. Kierujemy się do głównego holu. Proszę bardzo. Drzwi uchylone. I tu wewnątrz niestety niewiele klasycznych pozostałości. Będę musiał uważać względem okien położonych po tej stronie budynku, bowiem za nimi kryje się czynna remiza strażacka, z którą zresztą wiąże się nam pierwsza część historii tego budynku. Obiekt ten został wybudowany w dwudziestoleciu międzywojennym, między rokiem 1924 a 1930, jako siedziba Straży Pożarnej właśnie. Oczywiście, jak często w tego typu miejscach bywa, remiza nie była jego jedynym przeznaczeniem. I stąd właśnie w roku 1930 wydzierżawiono jedną z sal, największą, przeznaczoną właśnie pod przedstawienia teatralne na kino. Pomieszczenie, w którym teraz się znajdujemy, jeżeli się nie mylę, było wykorzystywane jako restauracja. Tutaj być może na tej niewielkiej scenie, na której siedzę, mogła przygrywać kapela na żywo podczas różnego rodzaju imprez rodzinnych, wesel i tym podobnych, które również były tutaj organizowane. Cała ta mnogość różnego rodzaju funkcji, które spełnia ten budynek, będzie zresztą dla nas dzisiaj swego rodzaju motywem przewodnim, bo warto pewnie byłoby tu przysiąść na dłużej i pomyśleć sobie o tych wszystkich ludziach, którzy przeżywali tutaj wartościowe dla nich chwile. Czy to oglądając film, czy przedstawienie, czy świętując podjęcie najważniejszej decyzji w życiu. Przy czym myślę, że nie będziemy chyba zbyt wiele czasu spędzali w tym pomieszczeniu. Te porośnięte okna są absolutnie fenomenalne, ale zaraz za nimi kręcą się strażacy, którym wolę po prostu Nie wpadać tu w oko, jeśli da się tego uniknąć. Tutaj macie drzwi, którymi wszedłem. Dalszej części budynku już zwyczajnie nie znam i będziemy ją odkrywać wspólnie. Miejsce opuszczone jest od roku 2002 albo nawet w pewnym sensie 98. Mimo tego, ku mojemu zaskoczeniu, widzę tutaj nadal masę różnego rodzaju pozostałości, chociaż wyglądają one, jakby obiekt ten był raczej wykorzystywany do magazynowania różnego rodzaju sprzętów niż do swojej pierwotnej funkcji. Ale z rzeczy, które miały swoje przeznaczenie jeszcze gdy ten obiekt funkcjonował, to chociażby te tutaj roztrzaskane kafelki, czyli tak naprawdę kuchnia. Być może jeszcze w latach 20. strażacy korzystali z tego pomieszczenia właśnie po to, by przyrządzać sobie posiłki. Mam jednak wrażenie, że z dużo większym prawdopodobieństwem miejsce to było wykorzystywane, aby szykować jedzenie dla gości restauracji, która znajdowała się w pokoju obok i która zresztą działała chyba najdłużej ze wszystkich elementów tego budynku. Z klimatami bardziej strażackimi mamy chyba do czynienia w pomieszczeniu obok, gdzie rzeczywiście widać jakieś szafki czerwone, być może strażackie, bo mamy nawet ślad po napisie OSP. I jeżeli zastanawiacie się, czemu pokazuję nazwę miejscowości, no to miejsce to jest tak bardzo znane w środowisku, że w zasadzie nie ma co go ukrywać. Tak samo jak nie ma co obawiać się, że zostanie jeszcze bardziej zniszczone. Nie wiem dlaczego, ale strasznie się pocę. Być może dlatego, że zbliża się burza. Cały czas grzmiało za oknami i to tak całkiem potężnie, jeśli brać pod uwagę fakt, że nadal świeci słońce. Tutaj, gdzie się zatrzymałem, mam za sobą jedynie ceglaną ścianę, która stanowi pewnie przejście do czynnego budynku straży. Dalszego przejścia tutaj nie ma, co oznacza, że muszę się cofnąć i wejść schodami piętro wyżej. Tak jak już wcześniej udało nam się ustalić, mamy tutaj aż dwie klatki schodowe. Spróbujemy tą tu. Myślę, że większej różnicy nie będzie. Pewnie prowadzą w to samo miejsce, a dokładniej do głównej sali kinowej, bankietowej, która powinna znajdować się właśnie na pierwszym piętrze. I to, co mnie cieszy, to po pierwsze pozostałości, których jest całkiem sporo, a po drugie to, że mamy nadal, mimo nadchodzącej burzy, całkiem ładne światło. I mamy też jakichś ludzi w środku. Nie wiem, co to za typy.
Schowam sobie na wszelki wypadek panel LEDowy, żeby mieć chociaż jedną rękę wolną. Robiąc przebitki na pozostawione tutaj krzesła teatralne, mogę wam powiedzieć, że te głosy z góry niestety nie brzmią zbyt przyjaźnie. Osoby, które słyszę, chyba są pod wpływem jakiegoś rodzaju substancji. Nie mówią wyraźnie. Trochę się obawiam, ale mam nadzieję, że albo ich miniemy, albo jakoś ich ugadam. Jeśli się nie mylę, ci ludzie są piętro wyżej, na balkonie tej głównej sali najpewniej. Więc na razie tą salę będę omijał. Rozejrzę się tutaj, zobaczę, co znajdę. No i chyba tyle. Natomiast wracając w takim razie może do historii tego miejsca, chociaż tutaj raczej nigdzie dalej nie przejdę. Budynek ten został wydzierżawiony kinu w roku 1930, a następnie w trakcie wojny został przejęty przez Niemców i do swojej głównej funkcji wrócił dopiero po roku 45, kiedy to odzyskała go Straż Pożarna. Widzę, że o ile z tamtej strony nie ma dalszego przejścia, o tyle tutaj powinienem być w stanie... Nie jestem. Jednak nie. Muszę przejść tu samym środkiem. Oni są chyba tu na górze. Zobaczymy, co się stanie. Hejka. Cześć. Ja sobie robię foteczki, nie przeszkadzam, w porządku? Dobra, jasne. Jasne, to się nie widzimy. <laughs> Proszę? Jasne, wzajemnie. <laughs> Zdecydowałem się wejść za scenę. Raczej nie odetnę się w ten sposób od tych niespodziewanych towarzyszy wyprawy. Natomiast mogę przynajmniej zebrać myśli. Tak jak widzieliście, główną salę pokazałem wam raczej po prostu na przebitkach, żeby tam za dużo nie gadać. A teraz jesteśmy za tą salą, gdzie tam rozciąga się widownia, a my stoimy w przedziale technicznym całego osprzętu potrzebnego do prowadzenia odbywających się tutaj przedstawień. Byłem kiedyś w opuszczonym kinie i to dużo lepiej zachowanym. I o ile w tym miejscu obiekt dzierżawiony był przez kino właśnie, a na ekranie wyświetlane były filmy, o tyle funkcjonował tutaj również właśnie teatr i tych wszystkich rzędów lin, które kiedyś tutaj musiały wisieć, nie widziałem jeszcze nigdy w żadnym innym miejscu. Tym bardziej niestety przykro mi jest, że nie mogę tutaj w spokoju usiąść i opowiedzieć wam wszystkiego, co chciałbym, że nie mogę przycupnąć i przemyśleć, co tutaj czuję. A nasi goście chyba zeszli na dół. Więc wezmę kamerę. Zobaczę, czy uda nam się wejść tam, gdzie wcześniej siedzieli. Dam im jeszcze chwilę, żeby mogli się wycofać, jeżeli chcą zejść na dół. Zajrzę w tym czasie do tych kilku drobniutkich pomieszczeń, które tu się znajdują. Najpewniej jakiegoś rodzaju garderoby, magazyny, tym podobne, położone W takim miejscu, że jedyne dojście do nich prowadziło właśnie zza głównego ekranu. Powtórka z rozrywki. Wychodzę na główną salę, którą teraz już możecie w spokoju obejrzeć. Prezentuje się naprawdę świetnie. Mimo tylu lat dewastacji nadal trzyma ten potężny klimat starego teatru. Teatru nawet bardziej niż kina w gruncie rzeczy. No a my tymczasem korzystamy z takiej sposobności. Słyszę chyba naszych delikwentów na dole, niżej, więc samemu wchodzę na najwyższe piętro, jeśli nie dziś strychu, bo gdzieś tutaj powinny znajdować się resztki projektorów, o ile nie zostały przez kogoś wyniesione. I przyznaję, że naprawdę fascynuje mnie ilość przede wszystkim tych wszystkich krzeseł. Są ich tu dziesiątki, nie zostały przez te lata wyniesione. Ciekawa sprawa, że pozostało to w tak naprawdę aż tak dobrym stanie, mimo tylu lat opuszczenia. A ja chyba muszę przedrzeć się tędy, żeby dojść do pomieszczenia projektorów. Tak, tu są otwory, przez które te projektory wyświetlały obraz. Do siup. Przeciskanie. <laughs> Zawsze w cenie. Szczególnie z plecakiem. No i tutaj po tych schodkach powinniśmy mieć dokładnie kabinę z projektorami. Widzę, że tu jeden z nich niestety został już obalony na ziemię, no ale drugi nadal się trzyma. A to prawdziwe zabytki. Oczywiście całe wnętrza projektorów są dawno wyprute. Pewnie zawierały metale, które były wartościowe na złomie albo innego rodzaju części. Mimo tego prawie ćwierć dekady od opuszczenia tego miejsca spodziewałbym się tu zastać dużo mniej. I dlatego nie narzekam. Jestem zadowolony. Nasuwa się pewnie pytanie, dlaczego to miejsce jest opuszczone. I tym razem znam odpowiedź. W latach 90. po zmianie ustroju strażacy nie mieli funduszy. Potrzebowali nowego sprzętu i na to przeznaczali pieniądze, podczas kiedy dodatkowy, niepotrzebny im budynek stawał się coraz gorszą ruiną i popadał w zaniedbanie pozbawiony jakichkolwiek środków finansowych. Tego typu obiekt był też zresztą w kapitalizmie coraz mniej potrzebny. Pojawiały się większe kina, sieciówki, które oferowały większą liczbę filmów i filmów bardziej na czasie. Wesele można było urządzić również w mniejszej remizie niż takiej, która dysponuje salą na 500 osób. I w ten oto sposób budynek ten w roku 1998 trafił we władanie miasta, a następnie został sprzedany i od 2002 stoi kompletnie opuszczony. Miałem przez moment wrażenie, że słyszałem, jak ktoś tam niżej hałasuje, ale być może to nasi znajomi. Spróbuję zajrzeć jeszcze w to miejsce, schodkami na dół. Nie znam się na sprzęcie do wyświetlania filmów, więc możecie mi podpowiedzieć, na co tu patrzymy. Tutaj mamy szafki. Te być może służyły do trzymania tutaj rolek. Rolek z taśmą filmową. Tak samo być może jak ta tutaj szafka, która pod otwartym oknem uległa już niemal całkowitemu rozkładowi. A ja kurczę nadal gdzieś tam słyszę ludzi, więc zaglądam tylko w ostatnie zakamarki. Będę próbował wydostać się stąd jak najbezpieczniej. Mam nadzieję, że nikt po drodze nie będzie na mnie czekał przy wyjściu. No nic. Chowam panel i wędruję. Przechodząc obok sali, na pierwszym piętrze, usłyszałem pytanie, czy jest tu kto, a więc ludzie, których teraz słychać, to nie ci, z którymi się wcześniej mijaliśmy. Z tego też względu już nie ryzykuję, wychodzę na zewnątrz. A skoro na zewnątrz jesteśmy, to nie pozostaje mi już nic innego, jak się z wami pożegnać. Nie zapomnijcie o Hero Wars, do których link znajdziecie w opisie. I jeżeli chcecie, to subskrybujcie, albo nie subskrybujcie, jak wam się nie podobało. Ja po prostu mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.